Dzień dobry, szanowni państwo, witam na kanale Analiza Polityczna Ekstra. Testujemy nową rzecz, nową transmisję na żywo. Takie krótkie chciałbym wam pokazać flesze tutaj, nawet nie transmisja na żywo, tylko taka nowa forma materiału. Zobaczcie, co się stało z panią, jak została potraktowana pani minister funduszy i rozwoju regionalnego Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz z Polski 2050 w telewizji polskiej w stanie likwidacji za to, że, uwaga, za to, że uznaje prezydenturę Karola Nawrockiego i chce jego zaprzysiężenia. Zobaczcie ten fragment.
No więc zakazać tego.
A jak pani chce naprawiać spółki, jak z Polski 2050 dochodzą takie sygnały, że pani zatrudnia swoją córkę w partii, to jest prawda?
Pani redaktor, my nie mówimy o żadnej spółce Skarbu Państwa. Przecież jest Partia Polska 2050 i Partia Polska 2050 może zatrudniać kogo chce.
Ale to prawda, że w Polsce 2050 pani córka pracuje?
Nie mylmy partii i jej zatrudnień.
Ale pani jest
Ale to dobrze.
Nie mylmy partii i jej zatrudnień i naprawdę nie mieszajmy w to mojej córki, która jest bardzo dobrą profesjonalistką.
wiceszefową tej partii. Ale pracuje w Polsce 2050?
Nie mylmy partii ze spółkami Skarbu Państwa.
Pani córka?
Jakby moja córka pracowała w spółce Skarbu Państwa i jeszcze mi podległej, to pani redaktor miałaby prawo zadać mi to pytanie.
A w partii, która
No dobrze, to rozumiem.
Natomiast to, kogo zatrudniamy,
dostaje pieniądze budżetowe?
to kogo zatrudniamy w partii, to jest sprawa partii.
No dobrze, ale pani ministro, pytamy też o to dlatego, że w
Naprawdę, to jest takie pytanie.
Ale pani zastępca Jan Szyszko też pracuje w Polsce 2050, tak?
czasach 8 lat rządów PiS-u oburzaliśmy się, że brat Zbigniewa Ziobro pracuje w...
Jest członkiem partii 2050. Jaki jest zarzut, że ktoś, kto jest członkiem Polski Partia 2050 pracuje w partii Polska 2050? Co to w ogóle ma?
Nie, no wie pani, opinia publiczna ma prawo wiedzieć, czy minister
Ale oczywiście.
No, szanowni państwo, jak ja to oceniam? No, sprawa jest bardzo, bardzo prosta. Pani minister Pełczyńska-Nałęcz zaczyna krytykować postępowanie Donalda Tuska. Pani Pełczyńska-Nałęcz, pani minister uznaje wybór Karola Nawrockiego, uznaje to i chciałaby jego zaprzysiężenia. Chce kontynuacji pracy w ramach rządu, chce współpracy z prezydentem i proszę bardzo, już jest atak i pytania o zatrudnienie córki minister Pełczyńskiej-Nałęcz w partii, w strukturach partii Polska 2050. No, moi drodzy, Renata Grochal szybko odpisuje na krytykę, że ona ma prawo pytać każdego o wszystko i zawsze to będzie robić. Polecam pani Renato, pani redaktor, jak będzie premier Donald Tusk gościem u pani, proszę zapytać premiera Donalda Tuska, jak on komentuje to i czy to jest normalne, że jego syn pracuje w jednym z gdańskich samorządów. Ja wiem, że ten Michał Tusk zarabia tam mało, ale jednak to jest samorząd podległy Platformie Obywatelskiej, czyli partii, która której przewodniczącym jest Donald Tusk. Jak jesteście tacy mądrzy, pytajcie o to Donalda Tuska, a nie akurat teraz tę minister, która krytycznie podchodzi do tego, co robi Donald Tusk, Roman Giertych, Adam Bodnar. No nieładnie. Jednak zatrudnienie kogoś w partii to jest zupełnie inna sprawa. Też może podlegać dyskusji niż mimo wszystko w spółce Skarbu Państwa, na przykład gdyby to była, tak jak pani minister się broni, spółka Skarbu Państwa podległa jej osobiście. No tu jest spora różnica, szanowni państwo. Do zobaczenia.